Zalew Fest dwa tysiące dwadzieścia pięć. Aż trzy dni trwało święto Kamiennej Góry. Tegoroczna edycja wydarzenia była nie tylko okazją do wspólnej zabawy, ale także międzynarodowym spotkaniem z historią i kulturą. W programie nie zabrakło rekonstrukcji historycznych, warsztatów edukacyjnych, parad wojskowych, pokazów grup rekonstrukcyjnych, a także koncertów muzyki gwiazd z Polski i Czech. Wydarzenie było realizowane w ramach projektu Zalew Fest Polsko-Czeskie Spotkania z Historią i Kulturą, który miasto Kamienna Góra realizuje wspólnie z czeskim partnerem miastem Zaclesz. Projekt współfinansowany był przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach programu Interreg Czechy-Polska na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego za pośrednictwem Euroregionu Nysa. Głównym celem przedsięwzięcia jest integracja społeczności po obu stronach granicy poprzez działania edukacyjne, rekonstrukcje historyczne oraz wspólne koncerty. W efekcie ma to wzmocnić polsko-czeską współpracę transgraniczną i promować wspólne dziedzictwo regionu.
Na Zalew Fest w Kamiennej Górze przed nami wielki format. A kto wystąpi? Wielkie brawa, wielki hałas dla Red Lips!
Uwaga na portfele i złote zęby! Jedziemy! Jo!